dwudziestego dziewiątego sierpnia marszałek Cezary Przybylski i wicemarszałek Ewa Mańkowska wręczyli Waleremu Czarnockiemu, staroście lubańskiemu, umowę na dofinansowanie odbudowy drogi powiatowej. Środki na ten cel pozyskano w ramach programu Budowa lub modernizacja dróg lokalnych, objętego programem rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Powiat lubański w ramach tego, w ramach, że tak powiem, podpisania umowy otrzyma środki dotacyjne na realizację zadania Siekierczyn, przebudowy drogi Siekierczyn Nowa Karczma.
Wśród złożonych projektów ten powiatu lubańskiego został wysoko oceniony, bo na trzydziestym czwartym miejscu z dwustu dwudziestu pięciu złożonych projektów. Będzie przebudowane blisko trzy kilometry trzysta metrów drogi powiatowej prowadzącej z Siekierczyna do Nowej Karczmy. Co ważne, ponad połowę całej inwestycji pokryje dotacja ze środków zewnętrznych.
Kwota, która, dotacji, która jest przewidywana w ramach tego, tej umowy, to jest dwa miliony sześćset trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Planowana realizacja tego zadania to lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące osiemnastego. Jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku ogłoszone zostanie postępowanie przetargowe w formule zaprojektuj i zbuduj z realizacją zadania na lata kolejne.